Jadę sprawdzić, jak wyglądają szlaki u góry. Nadchodzącą sobotę wypada nam ostatnia pierwsza sobota w tym roku. Pierwsza sobota jest to cykl wycieczek organizowanych przez Fundację BR. Zgodnie z nazwą odbywają się one w każdą pierwszą sobotę miesiąca. No i właśnie nadchodzi ostatnia 12 w tym roku. Ogólnie 9 tras mamy zaplanowanych z góry i pozostają 3 trasy, czyli grudzień, styczeń, luty, w których nie ma sensu nic planować, no z uwagi na warunki atmosferyczne. Pogoda fajna, ale niestety po dzisiejszym śniegu jechać się nie da. Próbuję objechać tutaj równicę z drugiej strony. Chwilowo jest ok. No tu już na grzbiecie jestem w stronę szczytu. No to tak jako tako, no. 884 metry. Jednak pojechałem dalej, ale tylko po to, żeby tu posiedzieć. No bo ogólnie to ten szlak jest nieprzejezdny. Zjazd z tej równicy jako tako. Zaraz wjadę na szlak i zobaczymy, co będzie. Zjazd z równicy nawet całkiem fajny. Myślałem, że będzie sporo lodu, ale nie ma praktycznie w ogóle. Jadę jeszcze sprawdzić opcję przez Bukową na Trzy Kopce. Jest też taka opcja, żeby przez Trzy Kopce przejechać na Cieńków. No i oczywiście najważniejsze w tym wszystkim jest słońce. Do Bukowej elegancko. No i powoli zbliżamy się do odcinka leśnego, który łączy tutaj nas z żółtym szlakiem. No i jeżeli on będzie nieprzejezdny, to ta trasa nie ma kompletnie sensu. Jest i żółty szlak. Kolejna bardzo dobra miejscówa. Chwila postoju. Słoneczko powoli zachodzi, robi się coraz chłodniej. No i nie pozostało nic, jak brzegiem Wisły dojechać do Ustronia. Szczegóły z naszej trasy macie oczywiście na stronie www.beskidyrowerem.eu w zakładce wycieczki. Widzimy się w sobotę, no i nie zapomnijcie o dwóch parach skarpetek.